Co ty kurwa robisz, Michał?
Jestem w kurwę chory, bo zjarałem trzy gibony. Chyba odleciałem albo wleciałem do wody. Ktoś zajebał te kondomy, nic nie widzę już na oczy. Wyszedłem z imprezy w chuj napierdolony. Jestem w kurwę chory, bo zjarałem trzy gibony. Chyba odleciałem albo wleciałem do wody. Ktoś zajebał te kondomy, nic nie widzę już na oczy. Wyszedłem z imprezy w chuj napierdolony. Mówiłaś coś o miłości, ja nie łamię serc, bo to kurwa łamie kości. Mówiłaś coś o lojalności, ja jestem lojalny, ale nie zapraszaj gości. Dzisiaj kocham to, jak się o mnie troszczysz, kicia. I z tobą nie mam nigdy dosyć picia. Chciałbym ci podarować misia. I tym razem to nie freestyle. Jestem w kurwę chory, bo zjarałem trzy gibony. Chyba odleciałem albo wleciałem do wody. Ktoś zajebał te kondomy, nic nie widzę już na oczy. Wyszedłem z imprezy w chuj napierdolony. Jestem w kurwę chory, bo zjarałem trzy gibony. Chyba odleciałem albo wleciałem do wody. Ktoś zajebał te kondomy, nic nie widzę już na oczy. Wyszedłem z imprezy w chuj napierdolony. Cały skład wpada na gibona. Cały skład i moja przyszła żona. Nie no żart, kocham bongosa. Nie bierzcie do nosa, bo będzie ze mną kosa. Nasz label to banda Meneli. Robimy sobie muzykę dla beki. Czterech ziomków i cztery butelki. Jaramy zioło, jemy fioletowe żelki. Jestem w kurwę chory, bo zjarałem trzy gibony. Chyba odleciałem albo wleciałem do wody. Ktoś zajebał te kondomy, nic nie widzę już na oczy. Wyszedłem z imprezy w chuj napierdolony. Jestem w kurwę chory, bo zjarałem trzy gibony. Chyba odleciałem albo wleciałem do wody. Ktoś zajebał te kondomy, nic nie widzę już na oczy. Wyszedłem z imprezy w chuj napierdolony.